Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii. Dziękuję. Księżna Kate Middleton, obecnie księżna Walii, od dawna jest jedną z najbardziej podziwianych i widocznych postaci rodziny królewskiej w Wielkiej Brytanii. Znana z elegancji, życzliwości i zaangażowania w działalność charytatywną, stała się ukochaną postacią publiczną nie tylko w Zjednoczonym Królestwie, ale na całym świecie. Jednak wydarzenia, które miały miejsce między dwa tysiące czwartym a dwa tysiące piątym rokiem, wystawiły na próbę jej siłę osobistą, ale również samą instytucję monarchii. To, co nastąpiło później, było rokiem ciszy, spekulacji, smutku i w końcu odporności. szesnastego stycznia dwa tysiące czwartego roku Pałac Kensington opublikował krótkie i starannie sformułowane oświadczenie informujące, że księżna Kate przeszła zaplanowaną operację brzucha w London Clinic. W oświadczeniu podkreślono, że stan zdrowia nie był nowotworowy i że Kate pozostanie w szpitalu przez maksymalnie dwa tygodnie. Zauważono również, że jest mało prawdopodobne, aby powróciła do swoich obowiązków publicznych przed Wielkanocą. Jednak ogłoszenie to wywołało więcej pytań niż odpowiedzi. Nie było żadnych zdjęć Kate wchodzącej lub wychodzącej ze szpitala. Żadnych aktualizacji, żadnego wglądu w jej powrotu do zdrowia w domu. Dla publiczności przyzwyczajonej do widzenia jej na królewskich eventach, ta nagła cisza była niepokojąca. W lutym dwa tysiące czwartego roku obserwatorzy rodziny królewskiej i media stały się niespokojne. Kate opuściła kilka ważnych publicznych wystąpień, w tym coroczną ceremonię Dnia Wspólnoty Brytyjskiej i mszę wielkanocną na zamku Windsor, oba wydarzenia ustalone w kalendarzu królewskim. Książę William również zaczął uczestniczyć w wydarzeniach samodzielnie. Obserwatorzy zauważyli, że wyglądał na zmęczonego, rozkojarzonego i wyraźnie zestresowanego. Nawet nie był obecny na pogrzebie króla Konstantyna z Grecji, bliskiego przyjaciela rodziny. Ta nieobecność wywołała alarmy w kręgach królewskich i wśród opinii publicznej. Bez aktualizacji z pałacu plotki zalały media społecznościowe. Szalone teorie spiskowe wahały się od problemów małżeńskich po bardziej mroczne obawy dotyczące stanu zdrowia. Im dłużej pałac milczał, tym więcej spekulacji wypełniało pustkę publiczną. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące czwartego roku świat w końcu usłyszał samą Kate. W nagraniu wideo, które zostało zarejestrowane w Windsorze, siedząc na drewnianej ławce otoczonej kwiatami, mówiła do kamery głosem łagodnym, ale stanowczym. To, co ujawniła, zszokowało świat. Badania pooperacyjne ujawnili obecność nowotworu. Kate potwierdziła, że rozpoczęła profilaktyczną chemioterapię. Jej ton był osobisty i wrażliwy. Podziękowała publiczności za wsparcie, ale prosiła o prywatność, szczególnie z uwagi na swoje troje małych dzieci. Księcia George'a, księżną Charlotte i księcia Louisa.
Pałac wyjaśnił, że powodem opóźnienia w ogłoszeniu był czas potrzebny Kate i jej rodzinie na przetworzenie diagnozy i rozpoczęcie leczenia z dala od medialnego nadzoru. Rewelacja o diagnozie nowotworowej Kate wstrząsnęła zarówno instytucją królewską, jak i opinią publiczną. Późniejsze doniesienia wykazały, że nawet książę William dowiedział się o nowotworze dopiero kilka tygodni po operacji. Atmosfera w pałacu stała się pilna i kryzysowa. Doradcy pospieszyli, aby opracować strategię komunikacyjną, równocześnie chroniąc prywatność Kate. Decyzja pałacu o początkowym minimalizowaniu powagi jej stanu okazała się kontrproduktywna. Już kruche zaufanie publiczne zaczęło się chwiać. Kryzys zdrowotny zbiegł się z diagnozą nowotworu samego króla Karola trzeciego, jeszcze bardziej destabilizując monarchię. Z królem i przyszłą królową na skraju walki z poważnymi chorobami, instytucja stanęła przed bezprecedensową pustką przywództwa. Przez całe lato dwa tysiące czwartego roku Kate całkowicie zniknęła z życia publicznego. Leczenie chemioterapeutyczne odbywało się w ekstremalnej prywatności. Nie było zdjęć paparazzi w szpitalu, ani przypadkowych widoków, ani przecieków informacji. Późniejsze źródła informowały, że Kate zmagała się z ekstremalnym zmęczeniem, nudnościami i wypadaniem włosów. Jej priorytetem stała się jej rekonwalescencja i dzieci. Książę William przejął rolę rodzicielską i królewską, zajmując się szkołą, czasem spędzonym z rodziną i wystąpieniami na wysokim szczeblu. W pałacu Kensington zaczęły się debaty na temat tego, ile ujawniać publicznie. Niektórzy doradcy naciskali na większą przejrzystość, aby odbudować zaufanie. Inni argumentowali za kontynuowaniem prywatności w celu ochrony zdrowia psychicznego i fizycznego Kate. W sierpniu dwa tysiące czwartego roku błąd administracyjny doprowadził do przypadkowego opublikowania agendy królewskiej z Kate wymienioną w nadchodzących publicznych wystąpieniach. Pałac szybko wycofał te informacje, tłumacząc się nieaktualnymi plikami, ale szkoda została już wyrządzona. Anksietas publiczna wzrosła. Teorie na temat prawdziwego stanu zdrowia Kate powróciły w mediach społecznościowych z hashtagiem Where's Kate? Gdzie jest Kate? Który zyskał popularność na całym świecie. Ten błąd przypomniał wcześniejsze niepowodzenia komunikacyjne, wzmacniając narrację, że pałac był zbyt zamknięty. Zaufanie w dalszym ciągu ulega erozji. We wrześniu dwa tysiące czwartego roku Pałac Kensington wydał krótką, ale pełną nadziei aktualizację. Księżna Kate zakończyła chemioterapię. Przesłanie było krótkie i techniczne, ale wywołało zbiorowy oddech ulgi wśród fanów rodziny królewskiej. Krótko potem Kate wróciła dyskretnie do życia publicznego, odwiedzając lokalne hospicjum.
Choć widocznie szczuplejsza i bardziej przytłoczona, uśmiechała się i ciepło interaktywowała z personelem i pacjentami. Obserwatorzy zauważyli jej ostrożne ruchy i zachowanie. Było jasne, że ona wciąż się zmaga. W styczniu dwa tysiące piątego roku pałac potwierdził, że księżna Kate jest w remisji. Ogłoszenie zostało przyjęte z powszechną radością opinii publicznej i relacjami medialnymi. Jednak również stało się jasne, że nie był to pełny powrót do jej wcześniejszych obowiązków królewskich. Wystąpienia Kate wciąż były ograniczone, krótkie i ściśle kontrolowane. Każde zobowiązanie było starannie oceniane przez jej zespół medyczny. Następne ważne publiczne wystąpienie Kate miało miejsce w marcu dwa tysiące piątego roku podczas ceremonii Dnia Wspólnoty Brytyjskiej w opactwie Westminster. U boku księcia Williama wydawała się spokojna, ale wciąż zauważalnie krucha. W czerwcu uczestniczyła w procesji Dnia Jaretiere, kolejnym historycznym wydarzeniu królewskim. Jeszcze raz jej pojawienie się trwało krótko, mniej niż godzinę. Za każdym razem, gdy była widziana publicznie, było to morale dla fanów. Jednak stawało się coraz bardziej oczywiste, że jej przyszłość jako członka rodziny królewskiej będzie znacznie różnić się od przeszłości. W czerwcu dwa tysiące piątego roku Royal Ascot wymienił księżną Kate jako część oficjalnej procesji powozów, co wzbudziło entuzjazm w całym królestwie. Ale w przeddzień wydarzenia pałac nagle ogłosił, że nie weźmie w nim udziału, powołując się na błąd w harmonogramie. Wyjaśnienie niewiele pomogło w złagodzeniu frustracji publiczności. Media społecznościowe eksplodowały złością i dezorientacją. Teorie spiskowe na temat jej zdrowia i uczciwości pałacu powróciły. Incydent Royal Ascot podkreślił ciągłą walkę pałacu o zrównoważenie prywatności z oczekiwaniami publicznymi. Zaufanie bardzo się osłabiło. W połowie dwa tysiące piątego roku stało się jasne, że rola królewska księżnej Kate nigdy nie wróci do tego, co było wcześniej. Źródła bliskie rodzinie potwierdziły, że teraz priorytetem jest jej zdrowie. Nie będzie już spontanicznych wizyt ani niespodziewanych wizyt. Wszystkie zobowiązania były zatwierdzane przez jej lekarzy. Agenda Kate nie była już stała, a jej słynne inicjatywy dla dzieci zostały wstrzymane lub przekazane innym patronom rodziny królewskiej. Jej priorytetem stała się rodzina, szczególnie zapewnienie stabilności dla George'a, Charlotte i Louisa po tak burzliwym roku. Książę William również poczuł ten ciężar. Z Kate, nieobecną w życiu publicznym przez większość dwa tysiące czwartego roku, przejął niewiarygodną ilość obowiązków.
Źródła z rodziny królewskiej informowały, że William wydawał się wyczerpany na wielu spotkaniach. Balansowanie obowiązków narodowych z wychowaniem dzieci samodzielnie oraz prywatne zmartwienia dotyczące zdrowia Kate emocjonalnie go wyczerpały. W rzadkim publicznym komentarzu William przyznał, że dwa tysiące czwartego roku był prawdopodobnie najtrudniejszym rokiem jego życia. Choroba Kate ujawniła szersze instytucjonalne wyzwanie dla monarchii. Jak radzić sobie z osobistą wrażliwością w erze cyfrowej przejrzystości? Oczekiwania publiczne dotyczące informacji o zdrowiu radykalnie zmieniły się w porównaniu do wcześniejszych dziesięcioleci. Badanie YouGov na początku dwa tysiące piątego roku pokazało, że ponad sześćdziesiąt procent Brytyjczyków chciało częstszej i szczerszej komunikacji z pałacem na temat stanu zdrowia Kate. Rodzina królewska, tradycyjnie otoczona prywatnością, zatarła się nieprzygotowana na tę nową rzeczywistość. Ich przestarzałe strategie P R jedynie podsycały internetowe spekulacje. Nieobecność Kate miała również konsekwencje geopolityczne. W takich miejscach jak Australia, Kanada i Jamajka, gdzie ruchy republikańskie już zyskiwały na sile, niepowodzenia w komunikacji monarchii wznowiły wezwania do niepodległości. Badania pokazały, że poparcie dla monarchii wśród młodych ludzi w wieku osiemnaście do trzydziestu pięciu lat w Wielkiej Brytanii drastycznie spadło podczas nieobecności Kate. Była ona istotnym łącznikiem między monarchią a młodszymi pokoleniami. Gdy jej zabrakło, ta pomost znacznie osłabł. Publiczna sympatia do księcia Williama również nieco się zmniejszyła po raz pierwszy od lat. Być może najgłębszy i najmniej widoczny wpływ miał miejsce na dzieci Cambridge, George'a, Charlotte i Louise. Podczas długiej nieobecności Kate rodzinna rutyna została zakłócona. William przejął więcej odpowiedzialności rodzicielskich, a dzieci na własne oczy obserwowały trudności zdrowotne matki. Choć pałac starał się chronić prywatność rodziny, wewnętrzne źródła zauważyły, że był to emocjonalnie trudny czas dla wszystkich. Kate wciąż była obecna emocjonalnie. Czytała dzieciom przed snem, pisała listy do młodych pacjentów z nowotworami, nawet w czasie rekonwalescencji. Historia Kate może na stałe zmienić rolę rodziny królewskiej w dwudziestym pierwszym wieku. Jej decyzja, aby priorytetowo traktować swoje zdrowie, nawet ryzykując dezaprobatę publiczną, oznacza radykalne odejście od tradycyjnych wyobrażeń o królewskich obowiązkach. Jej sytuacja otworzyła szersze dyskusje w pałacu na temat zdrowia psychicznego, osobistych granic i potrzeby autentycznej komunikacji z publicznością. Niektórzy komentatorzy królewscy sugerują, że wrażliwość Kate sprawiła, że stała się bardziej dostępna niż kiedykolwiek, potencjalnie wzmacniając emocjonalne połączenie monarchii z publicznością, jeśli zostanie to dobrze zarządzane w przyszłości.
Pod koniec dwa tysiące piątego roku księżna Kate kontynuuje swoją rekonwalescencję. Powoli zwiększa swoje publiczne wystąpienia, ale pozostaje ostrożna. Pałac przebudował strategię komunikacyjną, aby uniknąć błędów przeszłości. Wciąż nie wiadomo, czy Kate w pełni powróci do swojej roli królewskiej sprzed choroby. Jedno jest jasne, jej historia na zawsze zmieniła oczekiwania publiczne dotyczące przejrzystości, zdrowia i ludzkiego wymiaru rodziny królewskiej. Jej podróż pokazała milionom ludzi, że nawet za koronami i pałacami kryją się prawdziwi ludzie zmagający się z prawdziwymi problemami. Dla wielu ta prosta prawda sprawia, że Kate jest jeszcze bardziej kochana niż kiedykolwiek.